Dzień dobry. Przedstawiam Ci lampę U V B trzysta jedenaście nanometrów. Jest to lampa, z którą współpracujemy już od piętnastu lat. Wspomagamy naszych pacjentów w ich problemach ze skórą. Najczęściej tym problemem to jest łuszczyca, bielactwo, ale także atopowe zapalenie skóry. Jest to bardzo wąska, y, wąskie światło tego promieniowania ultrafioletowego, dzięki czemu jest ono bardzo bezpieczne. Jakie korzyści są ze stosowania tej lampy? To takie, że jeżeli, y, wcześniej była stosowana lampa P U F A, czyli U V A, trzeba było stosować środki światło uczulające, które powodowały, że wychodząc na zewnątrz trzeba było nosić ciemne okulary. Jest to zawsze jakaś dodatkowa chemia w organizmie. Stosując tą lampę nie trzeba stosować tych, y, światło uczulających związków. Po drugie, możesz pracować i korzystać z tej lampy, czyli Twoje życie nie zostaje zatrzymane na dwa tygodnie, które jest potrzebne do pobytu w szpitalu, wtedy kiedy stosowana jest ta lampa U V A. Zapraszam Cię do korzystania z tej lampy i, y, my naszych pacjentów wspomagamy także rozmaitymi środkami odżywczymi od wewnątrz oraz naturalnymi kosmetykami od zewnątrz, po to, żeby jak najlepiej pomóc naszym pacjentom. Jednym, e, ze związków, które polecamy naszym pacjentom w gabinecie dla wsparcia ich skóry, y, to jest między innymi aloes, miąższ aloesowy z firmy Forever Living Products oraz AbetaCarE. E, Będąc na licznych wykładach lekarzy, którzy, e, przedstawiają nam, jak wspomagać naszych pacjentów, e, od wewnątrz, dowiedziałyśmy się, że skóra jest zewnętrznym obrazem jelit. W związku z czym, jeżeli mamy jakikolwiek problem na skórze, trzeba najpierw zadbać o jelita. Do tego celu służy właśnie miąższ aloesowy. Wybrałyśmy go dlatego, że firma jest, y, naprawdę gigantem na rynku międzynarodowym. Jest w stu sześćdziesięciu krajach na świecie. Od czterdziestu lat produkuje ten aloes, y, w-, y, gdzie ma własne plantacje. Są to bardzo czyste, ekologiczne tereny Arizony, Dominikany oraz Meksyku. Y, Jest on produkowany w taki sposób, że sk-, jest on oskurowany, czyli wyciągnięty jest sam miąższ aloesowy, ponieważ w skórce są substancje drażniące, są usunięte. Tym zajmuje się już farmacja, ponieważ stamtąd są wykorzystywane emodyna i aloina.
do różnych już problemów takich chorobowych. Natomiast miąższ aloesowy ma niesamowite właściwości gojące, kojące, wspierające nasze jelita, usuwające toksyny z naszego organizmu. Czyli kosmki jelitowe zaczynają się rozklejać, wtedy substancje, które zjedliśmy, są wchłonięte do jelit. Bardzo ładnie też wpływa na oczyszczenie komórek z toksyn, więc nie tylko jelita, nerki, wątroba i żołądek, ale też komórki z całego naszego organizmu. O aloesie nagrałam inny filmik, możecie sobie go oglądnąć. Drugi produkt natomiast to jest Forever AbetaCare. Jest to abeta-karoten, czyli promotor witaminy A, witamina E, rozmaryn i selen. Jest to taki skład, żeby jak najbardziej wesprzeć naszą skórę, żeby ona regenerowała się i żeby prawidłowo funkcjonowała. Jest to bardzo duży organ, w którym jest około trzydzieści procent naszego ukrwienia, dlatego trzeba zadbać o to ukrwienie od wewnątrz, natomiast od zewnątrz stosujemy kosmetyki. Na zewnątrz stosujemy kosmetyki, z których robimy sobie balsam. Po zmieszaniu tych trzech związków ten balsam jest taki bardzo płynny i dajemy go do pojemnika ze spryskiwaczem. Codziennie, kilka razy dziennie spryskujemy sobie skórę i jeden ze składników to jest Aloe First, to jest taka pierwsza pomoc. Ja zawsze radzę, żeby ludzie mieli to w domu jako taką apteczkę, ponieważ tu jest kilkanaście ziół na bazie aloesu i dziesięć procent rozpuszczonego propolisu, który nie jest podgrzewany. Więc cokolwiek się stanie na skórze, wystarczy popsikać sobie właśnie tym Firstem. I teraz First połączony z galaretką aloesową, czyli ten miąższ aloesowy ustabilizowany do y, z takiej postaci galaretki. Oczywiście tutaj jest dziewięćdziesiąt siedem procent samej galaretki aloesowej y, i zmieszane jeszcze z kremem propolisowym, w którym dziesięć procent to jest właśnie propolis, który ma działanie niesamowite gojące, kojące, regenerujące, przeciwwirusowe, przeciwgrzybicze i przeciwbakteryjne. To powoduje, że cały ten zestaw bardzo pięknie wesprze naszą skórę, naszą ochronę skóry, sebum i regenerację. Także dzięki tym produktom, dzięki tej lampie, połączeniu i wewnątrz, i zewnątrz, nasi pacjenci osiągają wspaniałe rezultaty w dbaniu o swoją skórę w trakcie łuszczycy. Wiadomo, że łuszczyca jest chorobą autoimmunologiczną, więc teoretycznie nie można się z niej całkowicie wyleczyć, ale można wpłynąć na to, żeby żyć normalnie i żeby tych objawów nie było widać aż tak bardzo.
Stosują pacjenci te produkty na stałe, natomiast lampę U V B stosują dwa razy w roku. Najczęściej jest to okres wiosenny oraz okres jesienny od dziesięciu do dwudziestu zabiegów. Masz taki problem? Zapraszam, przyjdź. A może masz kogoś, kto ma taki problem i nie wie o tym? Prześlij mu ten filmik, może się zdecyduje. Zapraszam do gabinetu Studio BIO-REH Oświęcim, ulica Garbarska jeden i telefon pięćset dwa trzysta pięćdziesiąt jeden trzysta osiemdziesiąt dwa.